Hejka kochani, witam serdecznie już w piątym odcinku z wyzwania stu dzieci trzeciego sezonu. Ja jestem Rose, a e, to jest Ineska, e, najmłodsza z e, dzieciaczków Zuri. Właśnie Ineska robi e, sobie śniadanie, tosty z bananem. E, zaraz jak się naje, e, wykąpię, zajmie się Zeusem. U, kieps, kiepsko z głodem, zabawa z towarzystwem. No już, poczekaj, Zeus, zaraz pani przyjdzie, ja do ciebie. Okej. O, drugi poziom gotowania. Ogólnie póki co Ineska lubi um, chyba gotować, jak się nie mylę. Tutaj, um, tak, lubi gotowanie i ogrodnictwo lubi. A dlatego tak latasz, bo ogrodnictwo lubisz. Okej, mam nadzieję, że jazdę konną też polubi. Jak zbytnio simów nie słychać, to was przepraszam bardzo, ale już po prostu nagrywam o dwudziestej prawie trzeciej, chyba za minutę, więc musiałam laptopa ściszyć, dlatego ja też trochę tak jakby ciszej um, mówię. Okej, ona tam się kąpie. O, przyszedł tutaj sobie zjeść. Zjeść przyszedłeś, czy co? Tak, będzie jadł. Już tutaj idzie pani. Dobra, szef, wymasuj, e, nakarm z ręki, przytul. No chodź Ines.
Si Wonga Fei. Mabish, Mabish. Kenny four.
Zobaczcie, jaka tutaj zaszła zmiana u Ineski.
Train four.
Taka, że owszem, ma czarne getry, ale zobaczcie, ups, ma czerwoną bluzkę.
Huh? Uh-huh.
<laughs> Już potem odchodzi od czarnego nasza e, Ineska.
Ah. Oh.
Więc jak widzicie, nowe środowisko, nowe zajęcie e, i pomogło, wiecie o czym.
Urchumbador. Gumacharb.
Jest smutne z innego powodu, bo okropne święto było,
Yavoya Bahe Nurski. Smiba Maboof.
ale w końcu, że tak powiem, yy, ona pójdzie tam, bym przy okazji sobie babcię odwiedzi.
Ah. Dumaba.
Huh. Huh.
O, widzicie, jak się pięknie zajmuje swoim kochanym konikiem.
Lurvy.
Więc tak też chodź, pokaż tą zabawę yy, tą piłką, bo on ma nisko też zabawę. No właśnie, zabawa źle, głód dobrze. No chodź. Zobaczymy. Ines. Co spróbuj do skutku. Cicho. Czy on się... Ojej, jak on się bawi ładnie.
Zipzaboom.
Wow, ale urocze.
Leave a member. Jumpy Blocker. Nurse Cruiser. Joseph.
On przez chwilę odmówił, a później przyszedł coś się pobawić.
Wow. Snow.
Jak fajnie.
Hey. Uch Lumbador.
I urocze to jest.
Herb. They.
Może nie jestem wielką miłośniczką tych, jak się mówi, koni, ale po prostu to taka urocza animacja, że po prostu nie mogę z tego. Gdzieś tutaj było chyba to. Odchody, bym powiedziała, no ale dobra. Ale widzę, że już ich nie ma. Wiesz co, idź tu skorzystaj sobie. Zobaczymy, jak twój konik się ma. Aha, głód sobie poprawi. No dobra. To tak, w takim układzie um, ja zrobię cięcie. No, w zasadzie idzie spać pani. Um, I się widzimy na tym naszym, bym powiedziała, cmentarzu i może jeszcze gdzieś wylądujemy pracujący cmentarza. No i jesteśmy już na cmentarzu. Jak widzicie, się <laughs> rozrasta ten cmentarz. Tutaj mamy Maję, tutaj jest Zoe. Jak pamiętacie, pierwsza Zoe zmarła. Mamy Gabriela, tutaj tatosiów, którzy zmarli. Aha, nie możesz opłakiwać tu. Czy ty możesz opłakiwać, ponieważ ich nie znasz, czy moich, że tak powiem, Joty, y, Zoe i, i tej. Mm, o Boże, Zoe i...
Venosa.
No właśnie, to to będzie po opłukiwaniu. Majki nie znałaś. I musiała przyjść, y, wprowadzić do niej na chwilę kogoś, kto znał Maję i Zoe, żeby mogła, e, no, sobie babcię i Phila. Świętej pamięci wylej, y, wyryj. Świętej pamięci. Okej. Okej. A jest tu, bo przecież y, Cheryl urodziła i jeszcze jak żyła y, Zuri. No dobra. Um, ona idzie już do, na ławkę spać, ale nie tam. Y, jeszcze w jedno miejsce się z nią wybieram, zanim ona wróci do siebie do domu. Um, więc się widzimy na miejscu. No okej, no i jesteśmy, jak widzicie, w pewnym domku. Dobrze wiecie, w jakim <laughs> świecie.
<laughs> In a bed.
Um, właśnie tutaj um, Ines odwiedziła swoje starsze rodzeństwo. Daisy zna, Emily zna i Frankie, ale nie zna Betty. Proszę, przyjaźnie się przywitaj z Betty. Kogo tu mamy? Emily znasz. George'a nie znasz. Czy go znasz? Znasz go.
Ah, uh-huh.
No tego kota tak samo.
<laughs> You've Oh.
A tego kota nie znasz, Pusi.
<laughs>
Czyli tak, żadna tutaj, żadne z nich nie ma o, ochrony dzieci, czyli tylko Betty nie znałaś.
Basamu. Kanaya. Espina. Uh, Arabe. Simona Sarah. Avaween. You threw a shabao. Uh, Palifa Sharza.
Uh-huh.
Fanu Watsolanu. Inaplavar. Meshka. Arishabor. Funo.
Okej.
Yep.
No dobra, to lecimy w kolejne miejsce.
Sapinario. Bentrip Balwaf. Uh-huh. Bentrip.
Okej, więc tak niektórzy mogą ten domek, e, że, że tak powiem, poznawać. Tylko nie wiem, co się stało z elewacją, z oknami. Ale to jest właśnie, e, proszę, przyjaznie. Tu też, e, tutaj na tej kurtanie. I widzę, będę musiała do nich wejść i dać tutaj, y, ten drzwi.
Oh.
Tu do tego pokoju to też jest. Nie, to jest domek Top Modela, możecie kojarzyć. Dorosła i tu masz ciotka. Okej.
Uh, Dad, dad.
O, Katię znasz.
So.
Przyjazna. Gora nie ma, niestety. Gdzie bym mógł się pojawić? O właśnie. Chciałam powiedzieć, a właśnie, nie ma
Marsa Krizo.
Balabalom.
go w kolekcji, to jest gdzieś się ten.
Juice Whip.
Ooh, Harpin. Vanuatu Solanu.
Yy, sobota u nich.
Inapluvar.
Shisna.
Dawaj,
Ula.
Ruby.
przywitaj się z
Pangip
Shanaba.
kuzynem.
Salmon Fish. Vanuatu Solanu.
Zafine.
Inapluvar. Also.
Sila.
Maksymilian Joker to będzie jej kuzyn.
Skumavar.
Tak.
Chorbadu.
Shona Baru.
Oh, Fane.
Katia też, można powiedzieć, jest ciocią.
Neebs.
Pojawi się Igor czy nie? A mają jak wejść. No to chodź tu. Jest Igor. Chodź, przywitaj się.
Open.
Sul Sul J Sul Wevu.
Uh, oh, please, Shinoba.
Oh.
I tu masz wuj.
Uh,
Okej. Czyli poznała i ciotkę, i wuja.
Uh-huh.
No to lecimy sobie
Dad.
Hmm.
dalej.
oh.
Więc tak jak widzicie, odwiedziliśmy ostatni, bym powiedziała, dom w tym odcinku.
Pomeray.
Ogólnie jeszcze będziemy odwiedzać, ale to już, że tak powiem, w kolejnym odcinku, albo po prostu poza tym live'em. Jasny Rose, live'em, poza odcinkiem miało być. Więc tak przywitaj się z tym panem.
Amuki Goba. <laughs> Arpin Dufour.
Ah.
I ona trochę tu namiesza, coś czuję.
Unifonge. Marvel Bean.
Ooh.
Pubara Zakuni.
O, to, to, to nie jest yy, z rodziny.
Lord Rinka. Wadida Abra.
Yipla.
What is so? Oh, Polino.
Bonju. Yes.
Ten? Kto ty, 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 ty?
<laughs>
Celestyn?
Ah, Nopsa.
Okej, trochę namiesza, bo tutaj są dwaj...
Kasim.
Stop. Chyba brat. A to nastolatek, to nie. To nie namieszasz, bo nastolatek cię nie interesi.
Uh-huh. Ha.
Speb. Kanerba.
Ale fajnie by było, żeby Eśka wróciła do domu.
Avenue.
So me?
I nas podziwia talent do, do oszustwa, jakim wykazał się Noah. Yy... Nie, nie lubię,
Finesh.
Lure.
Pelorm.
nie lubi oszustw.
Shalboda Brogi.
Unfik Shraga Nabizi.
Numoy, huh?
Czy tutaj...
Bifanje Turib Omzoy. Blonif?
Stop, kto tutaj idzie? Dominik.
Day.
Nastolatek.
Day.
Nie mówcie, że ten dom jest pełny nastolatków. Chodź tu. Jest tu porcja. Może przyjdzie tutaj w międzyczasie ta. To jest ciotka Eliza. Czy nie przyjdzie?
Oh. Zaparo Panza.
Czyżby tutaj już...
Bruja Galopa.
Czekajcie, jest nieubrana.
Clevite Demiscos.
Przyszedł.
Squaz.
Oh.
Dwa śmieszną historię.
Saquinario. Aragaba Abanor.
Ah, Spade Hep Yum.
To obrzydliwy dowcip.
Alphawini, sweat.
Benfahep. Timfi Bessic.
Okej.
Uh-huh. Uh, oh. Ooh. Oh. Oh.
Nie mogłaś przyjść, Eliza. No serio.
<laughs> So. Timfi.
Espina.
Uspa.
By mogła przyjść. No, trudno.
Uh,
I tak, ja będę kończyła teraz odcinek e, takim właśnie akcentem. E, tak, takim, że zmęczona. Nie, takim, że tutaj z tym rozmawiała. E, z nią wrócę do domu. No i coś, się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!
I tried, I tried to fight alone. 'Cause sometimes, sometimes we just don't know that we can do anything together if we just try. And as long as we have our backs whenever our foes come by.